Witam wszystkich w piątek, 14 dzień lipca, na porannej aktualizacji rynku kryptowalut. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i w oparciu o własne decyzje. I tak przechodzimy sobie do Fear and Greed Index. Widzimy, że po wczorajszych podbiciach, newsach chciwość na rynku nam wzrasta. Myślę, że dzisiaj też powinien być wzrostowy dzień, chociaż trzeba uważać, bo te wybicia newsowe często są korygowane w ciągu 2-3 dni od newsów, także tutaj też proszę uważać na korekty, które mogą się pojawić. <clears throat> Zaczniemy od XRP, które w końcu wybiło, no i to z potężną siłą ogłoszenie SEC-u wygrało z SEC-iem, także tutaj ta pompka cała na XRP typowo newsowa, wszyscy na to czekali. No i cały rynek kryptowalut zareagował na to pozytywnie, <clears throat> no, co widać na CoinGecko, gdzie wszystko praktycznie jest na zielono. Duże wzrosty, duże FOMO podejrzewam, że będzie teraz na rynku i to powoduje właśnie fakt, że będę coraz bardziej ostrożny, jeżeli chodzi o długie pozycje, ponieważ no, gdzieś jest moment, kiedy przychodzi ta korekta i rynek, ludzie, ulica, która zacznie wchodzić na FOMO, no będzie na pewno zaskoczona, bo pojawi się korekta. <clears throat> No i tak na XRP wyznaczyłem sobie, tu mamy 4-godzinowy interwał. Wybiliśmy z tej wielotygodniowej konsolidacji, której byliśmy, XRP nic nie zrobiło, inne coiny zawsze miały jakieś ruchy, XRP praktycznie stało w miejscu i teraz mamy to wybicie i poziom, do którego wczoraj dotarliśmy, no to 0,94. Na ten moment możliwa jest korekta w okolice 0,75, mamy pierwsze wsparcie 0,65, 0,62. Tutaj te trzy poziomy ja obserwuję, tutaj mam rozłożone zlecenia zakupowe. Dalsze wzrosty, których maksimum na ten moment, jakie widzę, to jest 1,01 239, 1,12 378. Tutaj te poziomy to są dla mnie maksymalny zasięg na ten moment w tym ruchu dojścia tu w te rejony. Przejdźmy sobie na jednodniówkę jeszcze. No i na jednodniówce tutaj mamy 0,85 pierwszy opór, 274, 1,01 560, 1,12 647, w zależności od miejsca kontaktu z linią. Natomiast wsparcia tam bardziej lokalne były wyznaczone. Tutaj usunę może te mierzenia, bo one są już niepotrzebne. Wybiliśmy te wszystkie poziomy, o których od dłuższego czasu mówiłem.
I to z dużą siłą, także teraz czekamy na rozwój sytuacji. Tutaj mamy wsparcie. Nie, tu jest jeszcze opór, przepraszam. I tutaj jest wsparcie pierwsze, 0,75, 85, w zależności od kontaktu z linią. I tutaj kolejne, które nam może 0,62, 68, 648. Tak to widzę na XRP. Matic. Matic uważam, że pojawi się korekta tutaj w okolice 0,81, 0,74. Przetestujemy te poziomy od góry, to jest interwał 4-godzinowy. Natomiast na jednodniówce tutaj ten poziom 0,74 jak najbardziej do przetestowania i zejścia, czyli przetestowania tej dolnej linii trendu wzrostowego. Natomiast opór nad nami jest bardzo silnym oporem wynikającym z setki. Tutaj mamy w zależności od miejsca kontaktu 0,90, bardzo silny opór, następny 0,95. Do wypełnienia mamy tutaj tą zieloną strefę, także to zejście w okolice 0,74 uważam, że jest bardzo prawdopodobne, korekta i stąd kontynuacja tego ruchu wzrostowego w kierunku ponownie 0,90, 0,95. <clears throat> Solana bardzo ładnie nam doszła. Mówiłem, że jeżeli wybijemy 26,75, no to bardzo szybko dotrzemy do 31,45. No i tak się też stało. Tutaj mamy cień, który nam zostaje. Cena się cofnęła, target zaliczony. Natomiast czego się spodziewam? Spodziewam się przetestowania od góry tej strefy tutaj na niższym interwale, jak sobie zejdziemy. No to spodziewam się przetestowania tej strefy tutaj w okolicach 26,72. Te opory, to co było oporem teraz będzie przetestowane, najprawdopodobniej stanie się wsparciem dla ceny. No chyba że ta świeca dzienna, albo te mierzenia, które tutaj mamy, <clears throat> powróci tutaj i zamknie się poniżej 26,75, no to będzie dla mnie taki sygnał, że możemy zjechać jeszcze tutaj w te niższe okolice na Solanie. <clears throat> Kolejna rzecz to Litecoin. Litecoin no nie wykonał jakichś większych ruchów wczoraj. Niemniej jednak ja spodziewam się tutaj zaatakowania tego szczytu i wybicia tej strefy 109,92. Gdybyśmy jednak odbili się od tego poziomu, no to ja w dalszym ciągu mam zlecenia oczekujące tutaj na 88,86. Niemniej jednak dla mnie wykres Litecoina jest bardzo, bardzo byczy, także uważam, że te wzrosty większe przed nami na Litecoinie.
Ethereum. <clears throat> Ethereum wybija ponad 2000. Pierwszy mój target to 2038. Tutaj kontakt z tą linią. No i stąd spodziewam się korekty. Tutaj mieliśmy 4-godzinówka, tutaj mieliśmy taką lokalną linię trendu, ja ją usuwam. No i teraz pierwsze wsparcie dla ceny, które mamy na 4 godzinach. Bierzemy sobie wykres, to jest tutaj poziom 1993, 1980, taka wąska strefa prowzrostowa. Niemniej jednak tutaj te rejony są dla mnie bardzo ważne, bardzo silne, jak chodzi o wsparcie 1952 i wypełnienie tej tutaj przestrzeni zielonej, która nam się pojawiła. Może tutaj to mierzenie usunę. Zmierzmy sobie jeszcze FIBO całego tego ruchu wzrostowego. Widzimy test tego poziomu. Sobie FIBO całego tego ruchu wzrostowego. Zobaczymy, gdzie nam wypadnie ten impuls zmierzony na ten moment. Tu nam wypada 0,61 FIBO w okolicach tej linii i 0,5 tutaj niżej. Także to jest taka strefa, która może zostać zaliczona. Interwał 4-godzinowy. Zaraz jeszcze wejdziemy sobie na tą strefę. Zaraz zejdziemy sobie jeszcze na niższy interwał, żeby w celu potwierdzenia tych poziomów. Tam. <clears throat> Strefa między 0,5, 0,5 a 1945 a 1926. Tutaj te rejony jak najbardziej mogą być przetestowane. Jeszcze zejdziemy na interwał niżej, na godzinówkę i zobaczymy, czy w tej strefie wypadnie jeszcze jakieś potwierdzenie tutaj z tego ostatniego ruchu, który mieliśmy. Jakieś mierzenia. Tak.
Ok, no i też z tej strefy nam wypada 161 tego ostatniego impulsu. Także tutaj można dołożyć jeszcze taki lokalny poziom wsparcia na tym 161, a on jest też w tej strefie, także <clears throat> te poziomy mnie interesują na Ethereum jako poziomy korekcyjne do tego impulsu wzrostowego, który mieliśmy. Jeszcze tutaj zmienimy na zielono. No i tak to widzę na ten moment na altach. Widzimy duże ruchy, także kapitał z Bitcoina przejdzie najprawdopodobniej do altów. Natomiast co do Bitcoina. Bitcoin zrealizował zasięg wybicia z tej formacji podwójnego dna, tutaj idealnie dotknięty. Strefa, którą wczoraj sobie wyznaczyliśmy na webinarze, no trzyma dalej nas prospadkowo, czyli 31 500 do 31 400, wynika ona z mierzeń Fibo. Pierwsze takie silniejsze wsparcie, może tutaj się pojawić nam konsolidacja pomiędzy tymi dwoma poziomami, 30 944, 30 830. Wybicie tego poziomu, no to będzie dla mnie oznaczało kontynuowanie tej korekty, której się spodziewam, że będzie to większa korekta, ponieważ zaksięgowaliśmy 31 800, o czym mówiłem w poprzednich analizach. Jeżeli zaksięgujemy ten poziom, no to myślę, że jest i tutaj zobaczymy większą reakcję podażową, no to okolice 26 mogą być jeszcze przetestowane teraz, przed wzrostem w kierunku 35. Tutaj przechodząc na interwał jednogodzinowy na wykresie na mierzeniach innego rodzaju, widzimy, że wolumen popytowy nam wcale nie rośnie tutaj, tak? To jest jednogodzinówka, także tutaj nie ma jakiegoś wielkiego popytu, raczej jest to wybicie newsowe. Strefa do wypełnienia. Pierwsze wsparcie 31 100, opór 31 870, w zależności od kontaktu z linią. Tutaj nad ceną widzimy w okolicach 31 900, jeszcze zostało trochę płynności do zebrania, także może cena tu powrócić, natomiast więcej tej płynności jest tu na dole. <clears throat> Widzimy też, że jesteśmy na wyprzedaży tutaj na tym wskaźniku, wolumen malejący, także i przewaga czerwieni nam się pojawia na jednogodzinówce, przechodząc na 4 godziny. Tutaj też ten popyt nam maleje, natomiast na jednodniówce widzimy, że całe to podbicie, cały ten ruch, który mieliśmy, on jeszcze nie dał nam wolumenu, tak? Chodzi tu o wolumen skumulowany i widzimy, że jest on malejący. Także tutaj no, uważałbym, ponieważ ta korekta może się pojawić i uważam, że będzie to głębsza korekta.
W okolice 28 na pewno, a może zejdziemy nawet niżej. Jeżeli byśmy wybili 28 500, 28 400, tamte rejony, no to uważam, że może być duży zrzut ceny i wówczas taka korekta w okolicach 40% może nam się pojawić na Bitcoinie. Także gdybyśmy sobie mierzyli od obecnego poziomu to 40%, tutaj, no to zaraz zobaczymy, jakie poziomy nam wychodzą. To jest 18, ale to tylko w przypadku utraty poziomu 28 400. 40% to byśmy mieli w okolicach nawet 20 tysięcy byśmy mogli się znaleźć, 19. Także no tak to wygląda, tak uważam, że jeżeli stracimy tutaj poziom 28, to schodzimy do 24, gdzie mamy bardzo duże wsparcie i tutaj w okolicach 25 600 i tutaj może być ponowne przetestowanie, możemy zejść cieniem. Jeżeli nie będzie większej reakcji, a pojawi się podaż, no to wówczas kontynuacja tych spadków. <clears throat> Na ten moment wsparcie z dwusetki na jednodniówce 25 600. Tutaj mamy tą mniejszą średnią okrągłą 30 154, to pierwsze wsparcie. No i możliwe jest przetestowanie tego niebieskiego kręgu, którego wybicie, jak mówiłem wcześniej, zawsze skutkowało wzrostami. Także mamy pierwszą świecę wzrostową. Teraz pojawia nam się czerwona świeca. Maksymalny zasięg do następnego kręgu mamy gdzieś w okolicach 34, 34 500, w zależności od kontaktu. Natomiast po przekroczeniu tej czerwonej linii, czy to będzie tutaj, jeżeli będziemy mieli ruch boczny, czy wybijemy do góry, w każdym razie tego czerwonego kręgu spodziewam się większego spadku. Także tak to wygląda na Bitcoinie. <clears throat> Bardzo ważna strefa do obserwacji 31 800. No teraz mamy reakcję podażową i możliwe zejście ceny niżej. Korekta do tego wczorajszego impulsu i tutaj zejście w okolice 30 tysięcy i jak najbardziej realne. Widzimy, że na jednodniowym interwale też nie ma wolumenu popytowego, także tutaj no, uważałbym bardzo z dalszymi longami. Wiem, że rynek jest byczo nastawiony, FOMO się pojawiło, duże wzrosty wczoraj, niemniej jednak no, uważajcie, bo RSI nam zakręca i możliwe, że wejdziemy niżej. Widzimy też tą dywergencję na RSI na jednodniówce, która nam się pojawiła. Zobaczcie sobie tutaj. Przepraszam, że tak przeciągam dzisiaj, ale chciałbym pokazać Wam to, co się dzieje na wykresie. RSI mamy ewidentnie Wyższe szczyty na RSI, niższe szczyty na cenie i tutaj ten cały trend jest kontynuowany. Zobaczcie, tutaj odtąd, gdzie mieliśmy wyższe wybicia, cały czas jesteśmy na dywergencji, tak? Mamy wyższy szczyt, a RSI jest niżej niż tutaj, spadający wolumen. Także dla mnie jest to sygnał korekcyjny MACD. Tutaj podbija nam do góry, niemniej jednak tu przecięliśmy i ta podaż się zaczęła pojawiać. Czy ona się nasili? Zobaczymy. Myślę, że tak i pojawi nam się korekta na Bitcoinie. Tak to widzę na ten moment. Życzę wszystkim miłego weekendu. W przyszłym tygodniu nie będzie porannych aktualizacji. Wyjeżdżam na tydzień, także nie będzie mnie, będę wrzucał na nasze forum analizy krótsze, takie skrócone, ale to tylko na naszym forum, na YouTubie nie pojawi się nic w przyszłym tygodniu. Możliwe, że w piątek w przyszłym tygodniu coś się pojawi, ale raczej urlopowo będę spędzał ten tydzień. Webinar w przyszłym tygodniu na naszym forum, też go będę prowadził, tam będziemy analizować sobie wszystkie altcoiny i Bitcoina oraz rynek Forex. To, co będziecie chcieli, czym będziecie zainteresowani, sobie przeanalizujemy. No a wszystkim życzę udanego tygodnia. Jeżeli chcecie dołączyć do naszej grupy, to zapraszam i pozdrawiam. Do usłyszenia. Cześć.